trzystoma tysiącami, bo jestem aż ciekawy. Nitro trzysta k. Nitro kradzione na trzysta tysięcy. osiem minut. To jest krótsza wersja, to oglądamy krótszą wersję.
Nie no, nie żeby coś, ale mi zajebali trzysta tysięcy przedwczoraj. <laughs> A mnie to bawi. Nie, serio. Zajebali mi dwadzieścia Ethereum i trzysta osiem Polkadotów. Jeszcze tam jakieś inne kryptowaluty. Nie wiem. Dobre pytanie. Wyjebane, nie po to jestem multimilionerem. Kiedyś zainwestowałem w Multiego i mi się zwróciło. Więc ja już mogę nic nie robić. <laughs> Mam teraz plecak pełen cashu. Jak? No właśnie, dobre pytanie jak, bo ogólnie sytuacja była następująca. Inaczej, czy jest mi szkoda? No pewnie jest mi szkoda, bo można kurwa za to coś kupić, ale ogólnie te, te pieniądze to były przede wszystkim pomnożone jakąś lepszą, no lepszą w tym wypadku, nie gorszą inwestycją, bo ja może realnie jakiś ułamek tej kwoty wydałem na te kryptowaluty, ale potem przeskakiwałem, sprzedając jedne na poczet drugich.
Ekran.
No, raz, że był bardzo duży hype na Polkadot. Polkadot tam, nie wiem, z dziesięciu czy z, no z kilku dolarów wskoczył na czterdzieści. Ethereum skoczyło z dwóch tysięcy czy nawet z tysiąca ośmiuset złotych na, na dwanaście koła teraz. Yy, ja też na przykład kupowałem game'y, jak były za dwadzieścia groszy i, i one tam pikowały chyba do dwóch do dwóch pięćdziesięciu. Bitcoin Cash. Bitcoin Cash chyba po tysiąc sześćset złotych kupowałem, on po, po trzy czterysta. Gdzieś teraz mniej więcej będzie stał. No ja po prostu siedziałem i mówię, kurwa, śmiesznie będzie jak to urośnie. I akurat tak się działo, że to rosło. Więc, więc no. No i spoko. Ja ogólnie mam Ledgera, nie? Żeby nie było. Ja mam Ledgera, na którym ja trzymam swoje kryptowaluty. Ale z racji tego, że po prostu na BitBayu sobie te, te siano leżało, to tyle, bo tam na tej giełdzie po prostu łatwo było wymieniać jedno z drugim. Ja wiem, że BitBay nie jest najlepszą giełdą, jeśli chodzi o prowizję, jakieś inne rzeczy, no ale to whatever. No i wchodzę sobie pierwszego, pierwszego maja na, na ten, bo były wzrosty i chciałem zobaczyć, która kryptowaluta urosła. I patrzę, że mam piętnaście tysięcy na koncie, w takim dashboardzie, nie? No ja patrzę, no kurwa, to mówię, trochę brakuje, tak sobie pomyślałem. I wchodzę na maila, wchodzę na maila i na mailu jest napisane, że, yy, że wypłaty zostały zablokowane. I mówię, kurwa ty, to przejebane. Klikam w historię i patrzę, że dwudziestego dziewiątego kwietnia o szóstej rano zostały wykonane trzy tam, trzy transakcje, czy trzy wypłaty yy, z, właśnie z tego konta na, yy, no tam na jakiś inny portfel. Mówię, ty, a i miałem jeszcze konto do zweryfikowania. To mówię, ty, może kurwa BitBay zabrał mi siano, bo muszę konto zweryfikować. No to spoko, zweryfikowałem to konto.
Chciałem od razu zadzwonić, żeby się dowiedzieć, co się wydarzyło. Yy, nikt tam nie odbiera, kurwa i tak. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, cztery dni, cztery dni tam nikt nie pracował.
Ty masakra, co?
No i tak w międzyczasie mówię, ty kurwa, bo widzę, że dwudziestego dziewiątego szóstego nie?
Tak kurde. trzysta tysięcy to jest człowieku mieszkanie.
I tak mówię, kurwa, patrzę, co robiłem wtedy.
W Szczecinku po Szczecinku, ale mieszkanie.
A najłatwiej sprawdzić, co robiłem, to po prostu kliknąć kontrol H na, na klawiaturze i wtedy mam dobry obraz tego, co robiłem. No i patrzę, że od trzeciej w nocy do czternastej w ogóle ten, kom-, ten komputer był, nie był używany, nie? No, następną rzeczą jest, patrzę, że rzeczywiście, tak jak myślałem, że mam potwierdzenie każdej wypłaty, musi przyjść e-mail na ten. Musi przyjść e-mail. Wiecie, to jest na zasadzie wchodzisz, wchodzisz, robisz jakiś przelew i m-, musisz potem z e-maila, musisz z e-maila wziąć kod i wpisać ten kod, żeby to zautoryzować. I on przychodzi na maila. Zarazem, żeby wejść na maila, zarazem, żeby wejść na maila, to oprócz hasła musisz jeszcze, no mać, no są te wszystkie jakieś kurwa es em esy, te, te apki googlowskie, więc nie jest łatwo wejść. Ponadto za każdym razem, jak wejdzie nowe urządzenie na, na jakiegoś maila czy coś, to widzisz, to widzisz ten, to widzisz, no dodaję ci to w Google, nie? Pokazuje ci, jakie są autoryzowane urządzenia. No i tak, no i patrzę. To jest śmieszne, bo na BitBayu ostatnie logowania to jest powiedzmy piątego kwietnia, nie wiem, dziesiątego kwietnia, dwudziestego piątego kwietnia, dwudziestego szóstego kwietnia, no i potem pierwszego maja, czyli dwudziestego dziewiątego nie było logowań na to konto. No i te pięć ostatnich, no to rzeczywiście, wiecie, I P, przeglądarka, tam te wszystkie dane, metadane się zgadzają. Mówię, kurwa, ty, no dziwne, nie? No i patrzę na Google, bo w Google też masz dziesięć ostatnich logowań na maila. No i też nie było dwudziestego dziewiątego, więc kurwa, tak szczerze, nie ma jak, nie było jak potwierdzić, nie było jak nawet, powiedzmy, że ktoś uzyskał dostęp, kurwa, i do mojego telefonu, i do mojego komputera, ale to są dane, których się nie da skasować. To, to, to są dane, których, kurwa, się nie da skasować, no bo masz, masz listę tych. Dzwonię tam dzisiaj, oczywiście infolinia nadal nie działa, ale są te takie czaty online. No i piszę do typa, siema, kurwa, where is my neck, kurwa, trzysta tysięcy. E, wypłata została zlecona e, i zaakceptowana mailem. Ale no kurwa, no nie została zaakceptowana mailem, bo to się tak kurwa, no trochę, no... No to nie jest prawda, nie? Ale być może o tym film nagram, nie wiem, daj mi jeszcze czas do jutra. Jak mi nie oddadzą moich pieniędzy, kurwa, to tyle, to, to idę na policję. Wyjebane mam. Nagram film, <laughs> będę hejtował, idę na policję. Więc no. Ale na szczęście mam Exodusa, a na Exodusie mam Dogecoiny. A Dogecoiny są właśnie, już wam mówię po ile.
No ja też mam Exodusa. To dobrze, dobrze, na Exodusie nie kradną, kurde.
Po pięć...
<laughs> Nie, szkoda Nitrusia, co? trzysta tysięcy tak kurde, jak znika z konta, to na pewno boli, nie? No bo to jest tak naprawdę malutkie mieszkanie.
A mieć, a nie mieć.
Matiko N. pięć złotych.
Gorąca przeszłość Natsu, Nitro i strata trzysta tysięcy.
Wysłałem ci na D C potwierdzenie, że mam moda.
Yy, spoko Matikon, to musisz pisać do F N Karca, on się zajmuje Discordem, ale widzowie, jeszcze chciałbym wam coś pokazać. Od, pro, chciałbym, bo to jest taki szkielet strony, którą tworzymy, meduska kropka p l. Zobaczcie. Czekajcie, może wyłączę swoją kamerę na chwilę, żebyście tutaj nie widzieli. Zobaczcie, taka strona będzie. Strona główna Meduska Projekty, hashtag pomaga.